Daleko. O,
<laughs> Jesteś tak blisko, aż tak daleko. No, nie zmieniłem nazwy live'a, dobra, trudno.
o kurde.
Reklama telewizyjna! Telewizor było namalować, a ty jakąś pałkę namalowałeś na drucie jakimś. Czy ty, Jezu? <laughs> Reklama jebać Disa. Dobra, nie, no ja idę stąd. O Boże.
Wiem. <laughs> Z Aski.
Co to jest Etif?
Ha!
No nie widzisz tej strzałki?
Nie? Co to jest?
Na co jest skierowana? Na co jest skierowana ta strzałka?
Na brzuch.
No.
Brudas?
Na brzuch jest skierowana.
Grubas? Grubas?
Na brzuch jest skierowana ta, ta.
No.
Brzuch! To czemu Etifa namalowałeś?
Taki jakby miał downa, tak jak...
Mm. O Boże, dobra. Nie wiem, ja tego nie umiem malować, widzowie.
Nie widzowie? Od kiedy masz live'a?
Czemu taki duży?
Ło.
Ale koks! Wow, a tu małe. Dobra. Co? Nie, on stream snajpuje, pierdziele.
Nie. Wpisałem byle co, wpisałem byle co.
Jebaćcie.
Wpisałem byle co, na serio.
No halo.
To? Nie wiem.
T-Rex jesteś?
Nie wiem, on jest hot dog, ja nie wiem. Co? Pokémon!
Pokémon! W sobie mam to coś.
O!
Co takiego?
Więc tak.
Dobrze. Dobrze.
Zrobimy czarne tło. Bum.
Dobrze! Okej, tyle nakrzyczeć chcesz, że będzie...
Prawie. I to jest... Nie, trochę za duże. To zrobimy inaczej. Tak. Cyk.
No, tak jak zwykle.
Cyk.
Tak, tylko to, mhm.
Cyk. Cyk. Cyk.
No, zwłaszcza, że
Yy.
Pokémon!
telefon był w salonie władowany i ja bym zerknął, nie wiem, wyrzucając głowę do salonu.
Pokémon! Co to jest?
Nie wiem, może super. Tak. No, tak jak zwykle. Dobra, tyle? Tyle?
O, i tutaj jest ASCII. Pa. Cyk, cyk, cyk. <laughs>
Co to jest?
Pa, to jest, można dać na
Dobra.
Co to jest?
Mi się już nie chce, nara.
To jest za gówno. Idziemy na Minecraft, tak?
Nie wiem. No, nie wiem.
Na Minecrafta.
Nie.
To